Cześć, cześć i czołem! Witajcie serdecznie po raz kolejny. Jeżeli kliknęliście z jakichś powodów w ten oto filmik, to prawdopodobnie uczycie się języka norweskiego, albo przynajmniej chcecie wiedzieć, jak on brzmi. I ja na pewno Wam o tym dzisiaj opowiem. Skål! <laughs> Łyczek wody i jedziemy. A dzisiejszym tematem będą idiomy i wyrażenia w języku norweskim, które mam nadzieję, że Wam się przydadzą. A będzie ich dokładnie 1, 2, 3, 4, 5. 5 idiomów i wyrażeń w języku norweskim. Zacznijmy sobie od znanego nam z języka polskiego odpukać. Odpukać w niemalowane. Po norwesku jest to po prostu bank i bordet. Bank i bordet, czyli dosłownie zapukaj w stół. Drugie wyrażenie to å bite seg i tunga, czyli ugryźć się w język, czyli powstrzymać się od jakiegoś komentarza. A jeśli chcielibyście usłyszeć jakiś przykład z tym oto wyrażeniem, to coś dla Was przygotowałam. Jeg måtte bite meg i tunga, så jeg svarte ham ikke. Czyli ugryzłam się w język, nie odpowiedziałam mu. Znacie to uczucie, kiedy po długiej podróży wracacie do domu i cieszycie się z tego, że wreszcie jesteście u siebie? Wtedy pojawia się w głowie myśl, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. No właśnie, a jak to będzie po norwesku? Mianowicie, borte bra, hjemme best. Teraz wyrażenie, które wydaje mi się, że kiedyś pojawiło się już na mesterowym YouTubie, ale nie zaszkodzi go powtórzyć i będzie nim å ha dårlig samvittighet, czyli mieć wyrzuty sumienia. Kiedy można mieć wyrzuty sumienia? Ja mam takowe, kiedy zjem za dużo czekolady na przykład. I zdanko, jakie to dobrze prezentuje, to Jeg har dårlig samvittighet etter å ha spist for mye sjokolade. Czyli mam wyrzuty sumienia po zjedzeniu zbyt dużej ilości czekolady.
Było już o języku, o gryzieniu się w język, a teraz powiem Wam, jak będzie wyrażenie, że ktoś ma cięty język. Jest to å ha en skarp tunge. I zdanie, w jakim możecie użyć tego wyrażenia, to m.in. Hun er kjent for å ha en skarp tunge, czyli jest znana ze swojego ciętego języka. Panie, panowie, dziękuję serdecznie za uwagę, że mnie oglądaliście. Dajcie znać, czy chcecie więcej idiomów i wyrażeń z norweskiego, bo jest ich sporo. Mogę przygotować całe mnóstwo, tylko dajcie znać. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w przyszłym tygodniu.